W pustkowiu Nevady posiadłość Harmonów była jak raj w piekle. Pięć sióstr wiodło tam swoje codzienne życie, podczas gdy ich ojciec, Jesse Harmon, powoli sprzedawał swoją duszę diabłu w postaci whiskey. Nie były obce historie o kimś, kto wpadł w długi i nie mógł zapłacić. Ale żeby ojciec wystawił na sprzedaż własne córki, to nawet na Dzikim Zachodzie uważano za okropność. Tego letniego poranka na posiadłości jednocześnie zabrzmiał dzwon przeznaczenia i obietnica odkupienia. Frank Beaumont i jego banda przybyli na posiadłość, aby zebrać to, co im się należy, ale nie podejrzewali, że w ich szeregach jest ktoś, w kim wciąż tlą się ostatnie iskry człowieczeństwa. Lato roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego było wyjątkowo okrutne w Nevadzie. Słońce bezlitośnie paliło ziemię, a upał tylko podsycał napięcie w mieście Silver Creek. Posiadłość Harmonów była kiedyś kwitnącym gospodarstwem, ale po śmierci żony Jesse'ego Harmona wszystko się zmieniło. Pięć córek po stracie matki próbowało utrzymać rodzinę razem. Elizabeth, najstarsza, miała już dwadzieścia lat i praktycznie to ona prowadziła gospodarstwo domowe. Sara, osiemnastolatka, zajmowała się ogrodem i zwierzętami. Mary, szesnastoletnia siostra, cudownie gotowała. Hanna, czternastolatka, wyróżniała się w szyciu, podczas gdy najmłodsza Emma, zaledwie dwunastoletnia, odpowiadała za kury. Posiadłość Harmonów była kiedyś dumą okolicy. Margaret Harmon prowadziła gospodarstwo żelazną ręką i miłym sercem. Kobieta jednak zmarła pięć lat temu na gruźlicę. Jej śmierć złamała serce Jesse'ego, który do tej pory był wzorowym ojcem rodziny. Mężczyzna przez kilka dni nie wychodził ze swojego pokoju, a kiedy w końcu wyszedł, nie był już tym samym człowiekiem. Jesse początkowo pił tylko czasami, aby złagodzić swój ból, ale alkohol stopniowo przejął nad nim kontrolę. Zaczął zaniedbywać gospodarstwo i często chodził do salonu w Silver Creek, gdzie pogrążał się coraz głębiej w długach. Regularnie przegrywał przy stole do kart i wkrótce nie miał już nic do zaoferowania jako zapłaty, a raczej było coś, co w oczach wielu uchodziło za cenne. Powolny upadek gospodarstwa stanowił ciężkie brzemię dla dziewcząt. Elizabeth już w wieku piętnastu lat przejęła rolę matki i wychowywała swoje siostry. Sara początkowo buntowała się przeciwko zwiększonej odpowiedzialności, ale szybko zrozumiała, że muszą trzymać się razem.
Mary znalazła pocieszenie w gotowaniu. Hanna przyczyniała się do przetrwania rodziny, naprawiając ubrania. Nawet mała Emma brała udział w pracy, opiekując się kurnikiem. Banda Franka Beaumonta trzymała w strachu wschodnią część Nevady. Nie przebierali w środkach i nie znali litości. Beaumont kiedyś uratował Jesse'ego życie podczas bójki w karczmie, ale nie zrobił tego bezinteresownie. Wiedział, że farmer może mu się jeszcze przydać. Potem nieustannie poił go i grał z nim w pokera, wiedząc, że może tylko przegrać. W bandzie Beaumonta był tajemniczy członek, którego nazywano tylko Claytonem. Był najnowszy, a zarazem najcichszy. Nikt nie wiedział, skąd przyszedł, ale miał przerażającą reputację jako rewolwerowiec. W ciągu minuty potrafił powalić sześciu ludzi i nigdy nie chybiał. Beaumont przyjął go, ponieważ potrzebował kogoś, kto jest nie tylko dziki, ale także precyzyjny. Pewnej szczególnie dzikiej nocy Jesse był już tak pijany, że nie był w stanie jasno myśleć. Kiedy Beaumont ponownie pokonał go królewskim fluszem, Jesse ze łzami w oczach prosił o odroczenie. Beaumont z zimnym uśmiechem na twarzy powiedział, że nie ma więcej czasu. Jesse wtedy złożył propozycję, która na zawsze naznaczyła jego duszę. Zaoferował swoje pięć córek jako zapłatę. Oczy Beaumonta zabłysły i przyjął ofertę. Rano przybywają na posiadłość, aby zebrać nowy środek płatniczy. Clayton siedział w kącie i obserwował. Kiedy usłyszał propozycję Jesse'ego, jego ręka mimowolnie zacisnęła się w pięść. Na chwilę pojawiła się przed nim scena z przeszłości. Twarz młodej dziewczyny, która błaga o pomoc. Jego siostra Rebeka, której nie zdołał uratować, gdy Indianie Comanche napadli na ich farmę dziesięć lat temu. Od tamtej pory żył ze świadomością, że zawiódł swojego jedynego członka rodziny. Kiedy Clayton usłyszał propozycję Jesse'ego, jego oczy pociemniały. Beaumont to zauważył i szyderczo zapytał, czy nie żal mu tych małych dziwek. Clayton nie odpowiedział, tylko patrzył nieruchomo na stół. Beaumont zaśmiał się i powiedział Claytonowi, że musi pojechać z nimi rano, aby pomóc w zaganianiu dziewcząt. Clayton skinął głową, ale coś w jego oczach się zmieniło. O świcie banda ruszyła na posiadłość Harmonów. Jesse jechał przed nimi i wyraźnie zaczynał trzeźwieć. Jego twarz była popielata i widać było, że zaczyna rozumieć, co zrobił poprzedniego wieczoru. Ale było już za późno. Beaumont nie był człowiekiem, który daruje dług, zwłaszcza jeśli może otrzymać tak słodką zapłatę. Gdy przybyli na posiadłość, Elizabeth właśnie ciągnęła wodę ze studni. Kiedy zobaczyła ojca w kręgu członków bandy, natychmiast wiedziała, że stało się coś strasznego.
Jesse nie był w stanie spojrzeć córce w oczy. Beaumont zsiadł z konia i wyjaśnił dziewczynie, że jej ojciec jest mu dłużny i że one będą zapłatą. Twarz Elizabeth zbladła, ale nie okazała strachu. Weszła do domu, aby powiedzieć swoim siostrom. W ciągu następnych minut wybuchła nieopisana panika. Młodsze dziewczęta płakały, starsze próbowały stawiać opór. Sara chwyciła strzelbę, ale jeden z ludzi Beaumonta wytrącił ją z jej rąk. Jesse tylko stał bezradnie i szlochał, błagając Beaumonta, by zmienił zdanie. Ale przywódca bandy był nieugięty. Już mieli zacząć ładować dziewczęta na wozy, gdy Clayton wystąpił naprzód. Clayton wbił wzrok w ziemię i odezwał się cicho. Powiedział Beaumontowi, że dziewczęta są więcej warte, jeśli sprzedadzą je razem w którymś z zachodnich domów publicznych. Zaproponował, że sam zabierze je do Silver Creek, gdzie zna miejsce, w którym mogą je bezpiecznie przetrzymać, podczas gdy Beaumont załatwi interes. Beaumont podejrzliwie mierzył Claytona wzrokiem, ale pomysł wydawał się logiczny. W końcu zgodził się, ale ostrzegł Claytona, że jeśli to podstęp, to znajdą go i zabiją. Clayton skinął głową i pomógł drżącym dziewczętom wsiąść na wóz. Beaumont i reszta członków bandy pojechali z powrotem do miasta, aby uczcić udany interes. Clayton odjechał z dziewczętami w przeciwnym kierunku. Po oddaleniu się od posiadłości Clayton zatrzymał wóz. Dziewczęta patrzyły na niego przerażone, myśląc, że teraz zaczyna się koszmar. Ale Clayton zdjął kapelusz i spojrzał im w oczy. Powiedział im, że nie zamierza ich skrzywdzić ani zabierać do domu publicznego. Chce im pomóc uciec. Elizabeth mu nie uwierzyła. Zapytała, dlaczego członek bandy miałby im pomagać. Clayton przez chwilę milczał, po czym wyznał, że miał siostrę, która spotkał podobny los, a on nie mógł jej uratować. Nie chciał, by ktoś inny przeżył ten ból. Dziewczęta wciąż były podejrzliwe, ale nie miały innego wyboru, jak tylko mu zaufać. Clayton krótko opowiedział swoją historię. Urodził się i wychował w Teksasie. Jego rodzice wcześnie zmarli, zostali tylko on i jego siostra Rebeka. Pewnego dnia, gdy był na polowaniu, wojownicy Comanche zaatakowali ich farmę. Kiedy wrócił, dom był spalony, a jego siostra została uprowadzona. Szukał jej przez lata, aż w końcu znalazł ją w przygranicznym domu publicznym. Ale było już za późno. Rebeka nie była już tą dziewczyną, którą znał. Przeżyte okropności złamały jej ducha, a kiedy Clayton ją odnalazł, nie chciała już żyć.
Tydzień później odebrała sobie życie. Clayton wiedział, że Beaumont wkrótce odkryje jego zdradę, więc musieli działać szybko. Wyjaśnił swój plan. Zabierze je do starej kopalni, która jest opuszczona i bezpieczna. Mogą tam zostać, podczas gdy on wróci do Silver Creek, aby coś załatwić. Dziewczęta niechętnie się zgodziły. Kopalnia rzeczywiście była opuszczona i dawała pewne schronienie. Clayton zostawił im jedzenie i wodę, po czym powiedział, że wróci po nich o zachodzie słońca. Elizabeth zapytała, co zamierza. Clayton powiedział tylko, że ma sprawy do załatwienia w mieście. Zanim odszedł, dał Elizabeth jeden ze swoich pistoletów i pokazał jej, jak go używać. Elizabeth nigdy wcześniej nie trzymała broni w ręku. Clayton cierpliwie wyjaśnił, jak ją naładować, celować i strzelać. Ręka Elizabeth drżała, gdy po raz pierwszy pociągnęła za spust. Clayton położył dłoń na jej ramieniu, aby ją uspokoić. Ten prosty gest miał szczególny wpływ na dziewczynę. Od wielu lat był to pierwszy raz, gdy ktoś się o nią troszczył, a nie ona opiekowała się innymi. W Silver Creek Beaumont i jego banda świętowali w salonie. Kiedy Clayton wszedł, Beaumont podejrzliwie go obserwował. Zapytał, gdzie są dziewczęta. Clayton odpowiedział spokojnie. Powiedział, że umieścił je w opuszczonym domu na skraju miasta i że już nawiązał kontakt z człowiekiem, który dałby za nie dobrą cenę. Beaumont wydawał się zadowolony i zaprosił Claytona na drinka. Salon był pełen ludzi. Clayton zauważył, że w kącie siedzi szeryf Bill Henderson, który pozornie nie zwracał na nich uwagi, ale Clayton wiedział, że śledzi każdy ich ruch. Henderson od lat próbował złapać bandę Beaumonta, ale nigdy nie udało mu się znaleźć przeciwko nim dowodów. Clayton mógł teraz dać mu to, na co czekał. Clayton wiedział, że nie ma dużo czasu. Gdy tylko Beaumont odkryje prawdę, wszystko zamieni się w piekło. Poszedł do domu Jesse'ego, który leżał pijany na łóżku. Clayton szarpnął go i poinformował, że jego córki są bezpieczne, ale mogą pozostać przy życiu tylko wtedy, gdy Jesse coś zrobi. Wyjaśnił mu swój plan. Jesse słuchał ze łzami w oczach. Ledwo pamiętał, co się stało poprzedniego wieczoru, ale wiedział, że zrobił coś strasznego. Clayton nie oszczędził mu prawdy, mówiąc mu, na jaki los skazał własne córki. Jesse załamał się pod ciężarem poczucia winy. Przysiągł, że zrobi wszystko, aby naprawić to, co zrobił. Clayton postawił twarde warunki. Jesse nigdy więcej nie może pić, nie może grać w karty i musi ze wszystkich sił pracować, aby odzyskać zaufanie swoich córek. Tymczasem w kopalni dziewczęta próbowały przetworzyć to, co się stało.
Emma ciągle płakała. Sara była wściekła. Mary zdołała przygotować jedzenie z zapasów pozostawionych przez Claytona. Hanna zrobiła z starego koca kawałki materiału, aby ukryć ich twarze, gdyby musiały uciekać. Elizabeth zaś ćwiczyła posługiwanie się pistoletem, zdecydowana, by w razie potrzeby bronić swoich sióstr. Sara nie ufała Claytonowi. Powiedziała, że Elizabeth jest zbyt naiwna, jeśli wierzy, że Banita im pomoże. Jej zdaniem on tylko zyskuje na czasie, aby później z większym zyskiem pozbyć się ich. Elizabeth nie wiedziała, w co wierzyć. Część jej zgadzała się z Sara, ale było coś w oczach Claytona, co sugerowało, że nie kłamie. Ból, który był jej znajomy. Gdy słońce zachodziło, Clayton wrócił do salonu. Jeden z ludzi Beaumonta wyszeptał coś do ucha swojemu szefowi, a jego twarz wykrzywiła się ze złości. Zerwał się i wymierzył broń w Claytona. Wiedział, że został oszukany. Jego człowiek widział, jak Clayton rozmawia z Jessim i śledził ich. Clayton nie poruszył się, tylko stał spokojnie. Beaumont wściekał się i wykrzykiwał, że Clay jest trupem. Clayton powoli się uśmiechnął i powiedział Beaumontowi, że zapomina o jednej rzeczy. Jest szybszy niż ktokolwiek inny w pomieszczeniu. Zanim Beaumont zdążył zareagować, Clayton wyciągnął broń i strzelił. Kula trafiła dokładnie w prawe ramię Beaumonta. Mężczyzna upuścił pistolet i zawył. Reszta członków bandy przez chwilę stała nieruchomo, a potem wszyscy sięgnęli po broń. Następująca potem strzelanina stała się jednym z najsłynniejszych wydarzeń w historii Silver Creek. Clayton metodycznie strzelał do członków bandy, skacząc od stołu do stołu, unikając kul. Dave i Mickey próbowali uciec w stronę drzwi, ale Clayton powalił ich dwoma szybkimi strzałami. Olsen, szwedzki olbrzym, wyciągnął nóż i rzucił nim w stronę Claytona. Ostrze musnęło jego ramię, ale go nie zatrzymało. Beaumont próbował uciec, ale Clayton trafił go także w nogę. Ostatecznie tylko Beaumont i Johnson pozostali przy życiu. Clayton podszedł do rannego Beaumonta i powiedział mu, że Jesse Harmon nie sprzedał swoich córek. To Beaumont jest winien Jessemu, a dług został właśnie anulowany. Gdy nastroje zaczęły się uspokajać, drzwi salonu zostały wyważone i szeryf wszedł ze swoimi ludźmi. Jesse powiadomił ich zgodnie z planem Claytona. Szeryf aresztował pozostałych członków bandy i podziękował Claytonowi za pomoc w schwytaniu osławionej bandy Beaumonta.
Szeryf Henderson zapytał tylko, dlaczego to zrobił. Clayton nie odpowiedział od razu. W końcu powiedział, że miał dług do spłacenia. Nie dla siebie, ale dla kogoś innego. Szeryf skinął głową i nie wypytywał dalej. Clayton pośpieszył z powrotem do kopalni po dziewczęta. Gdy przybył, wszystkie powitały go z ulgą. Opowiedział im, co się stało i że mogą bezpiecznie wrócić do domu. Ich ojciec na nie czeka i przysięga, że się zmienił. Sara prychnęła i powiedziała, że nigdy nie wybaczy ojcu. Elizabeth uciszyła ją i zapytała Claytona, dlaczego pomógł Jessemu po tym, jak zrobił coś tak okropnego. Clayton odpowiedział, że każdy zasługuje na drugą szansę, nawet Jesse, a dziewczęta potrzebują domu. Jesse czekał na nie przed swoim domem. Kiedy zobaczył swoje córki, padł przed nimi na kolana i ze łzami prosił o przebaczenie. Elizabeth długo nie mogła spojrzeć na ojca. Sara odwróciła się z pogardą. Mary stała bez słowa. Hannah wpatrywała się tylko w ziemię. Tylko mała Emma podeszła do ojca i go objęła. Jesse wiedział, że to, co zrobił, jest niewybaczalne, ale przysiągł, że się zmieni. W następnych dniach Jesse starał się udowodnić, że mówi poważnie. Wylał cały alkohol, który znalazł w domu, wstawał o świcie i pracował do późnego wieczora na polach. Naprawił płot, wyczyścił stajnię i ponownie zaczął uprawiać ziemię. Elizabeth obserwowała jego wysiłki, ale nadal zachowywała dystans. Clayton wsiadł na konia, aby opuścić miasto. Beaumont i jego banda nie stanowili już zagrożenia i czuł, że nadszedł czas, aby ruszyć dalej. Elizabeth podeszła do niego i zapytała, dokąd jedzie. Clayton odpowiedział, że nie wie, po prostu podąża za drogą. Elizabeth podziękowała mu za to, co dla nich zrobił i poprosiła, aby został. Clayton przez chwilę się wahał. Dawno nie miał domu, a myśl o osiedleniu się była kusząca. Ale wiedział, że jego przeszłość w końcu go dogoni, więc odmówił. Zanim odjechał, Jesse podszedł do niego i zaoferował część posiadłości. Clayton prychnął i powiedział, że to, co zrobił, nie było dla ziemi. Jesse skinął głową i powiedział, że przez ostatnie lata stracił siebie. Ale teraz, idąc za przykładem Claytona, próbuje na nowo stać się człowiekiem. Clayton nie odpowiedział, tylko skinął głową i odjechał. Clayton opuścił Silver Creek i skierował się na północ. Ale dokądkolwiek pojechał, prześladowała go twarz Elizabeth. Od lat po raz pierwszy poczuł, że gdzieś przynależy, że może jego życie ma sens poza zemstą i ukrywaniem się. W ciągu następnych tygodni rodzina Harmonów powoli zaczęła się leczyć.
Jesse ciężko pracował każdego dnia, a wieczorami czytał swoim córkom, jak robił to dawniej, za życia Margaret. Elizabeth stopniowo łagodniała i czasami już rozmawiała z ojcem. Sara nadal trzymała się swojego gniewu, ale była już gotowa jeść z nim przy jednym stole. Historia mogłaby się tu skończyć, ale jest jeszcze jeden zwrot. Trzy miesiące później, w burzliwą noc, ktoś zapukał do drzwi domu Harmonów. Elizabeth otworzyła drzwi i ze zdziwieniem zobaczyła Claytona stojącego przemoczonego na progu. Mężczyzna powiedział tylko, że nie ma dokąd pójść. Elizabeth wpuściła go, a od tego dnia Clayton pomagał odbudować posiadłość. Jesse dotrzymał obietnicy. Nigdy więcej nie pił, nie grał w karty i ze wszystkich sił starał się odzyskać zaufanie swoich córek. Między Claytonem a Elizabeth powoli zaczęło rozwijać się coś więcej niż przyjaźń. Pozostałe dziewczęta również zaczęły lubić cichego mężczyznę, zwłaszcza po tym, jak nauczył je strzelać, aby mogły się bronić. Przeszłość Claytona jednak jeszcze raz powróciła, aby go prześladować. Rok później do miasta przybył sędzia pokoju ze stanu Teksas, aby aresztować go za dawne zbrodnie. Clayton wiedział, że nie ma wyboru, musi odejść, aby stawić czoła swojej przeszłości. Obiecał Elizabeth, że do niej wróci. Postawiono go przed sądem w Teksasie, ale dzięki wstawiennictwu Jesse'ego i zeznaniom szeryfa otrzymał ułaskawienie. Kiedy wrócił na posiadłość Harmonów, Elizabeth czekała na niego w ramionach z noworodkiem. Chłopca nazwano Thomas, po ojcu Claytona. Niektórzy w Silver Creek dziwili się, że osławiony rewolwerowiec żyje teraz jako spokojny farmer. Ale Claytonowi nie brakowało dawnego życia. Znalazł to, czego zawsze szukał – rodzinę. Posiadłość Harmonów stoi do dziś we wschodniej części Nevady. Już nie ta sama rodzina ją uprawia, ale miejscowi wciąż opowiadają historię pięciu sióstr i rewolwerowca, który je uratował. Fundamenty domu Claytona i Elizabeth wciąż są widoczne na wschód od głównego budynku. Mówią, że mieli pięcioro dzieci, tak jak było pięć sióstr. I mówią też, że pijak Jesse Harmon w końcu stał się szanowanym członkiem społeczności, który regularnie chodził do kościoła i dawał jałmużnę biednym. Na cmentarzu w Silver Creek obok siebie spoczywają Clayton i Elizabeth. Na ich grobie znajduje się prosty napis. Tu spoczywa dwoje ludzi, którzy udowodnili, że odkupienie należy się każdemu, kto go szuka. Obok znajduje się grób Jesse'ego z cytatem z Biblii, który wybrał jeszcze za życia. Kto straci życie swoje dla mnie, znajdzie je. Człowiek jest zdolny do zmiany, jeśli znajdzie odpowiedni powód. A czasami pomoc przychodzi z najbardziej nieoczekiwanego miejsca, nawet w bezlitosnym świecie Dzikiego Zachodu.